Dzień dobry Państwu. Nazywam się Henryk Fronczek. Mam uszkodzony kręgosłup na wysokości C pięć do C siedem. Takie uszkodzenie kręgosłupa powoduje niesprawność rąk i nóg. Ta niesprawność rąk to wygląda tak, jak widać, palce zaciśnięte, jak nadgarstki zginam do przodu, palce się nieco prostują i powoduje to możliwość wykonania takiego ruchu. Tu trochę mniej. Jak przeginam nadgarstki w drugą stronę, palce się zaciskają. Taka sprawność rąk według większości, albo nawet może i wszystkich, uniemożliwia mi wszelkie prace manualne. No, czy to prawda? To zobaczymy. W związku z tym wyzywam na pojedynek wszystkie osoby pełnosprawne i niepełnosprawne, które mają sprawne ręce. Ten pojedynek będzie wyglądał na szybkości złączenia dwóch elementów. Ja tu wybrałem takie, bo innych akurat nie miałem, ale śrubką M trzy z, na, pod, pod, z podkładką i nakrętką. Taką śrubkę wybrałem dlatego, żeby nikt mi nie powiedział, że większą śrubkę to łatwiej mi chwycić. No to w związku z tym zaczynamy. trzy, dwa, jeden, zero, start. Stop. Proszę bardzo, trzyma się. Myślę, że po jednej, yy, że zszedłem z czasem tak poniżej jednej minuty. Może jakieś pięćdziesiąt sekund. Dziękuję, do widzenia.